Halo, halo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na czytanie tygodniowe od siódmego do trzynastego lutego. A to czytanie jest dla wszystkich, którzy są urodzeni w elemencie ognia, czyli baran, lew i strzelec. Kochani, zobaczymy, co karty będą chciały Wam przekazać na ten nadchodzący tydzień, co być może w Waszym życiu się pojawi, może nie dla wszystkich, ale dla przynajmniej dla jakiejś części z Was. Paź buław mówi o tym, że człowiek chce się wyzwolić z czegoś, chce dostrzec coś w życiu, czego przedtem nie widział. Chce się wyzwolić od jakiejś sytuacji, która nie jest taką dosyć pozytywną sytuacją i oczywiście walczy o to, żeby, żeby właśnie z tego wyjść. I tutaj właśnie mamy tą kartę tego pazia. Zobaczymy, co my tutaj jeszcze mamy dodatkowo. Czwórkę, czwórka monet, siódemka buław i cesarz. Czwórka monet ym, mówi, że człowiek ma, robi sobie jakiś plan, układa sobie plan, zastanawia się nad czymś, ale y, właściwie to jest tylko jego plan. Nie szuka pomocy gdzieś u innych osób, ale chce to, co sobie właśnie tutaj zamierza, chce osiągnąć również sam. To jest tylko dla niego. On się nie chce dzielić z nikim. Nie chce dzielić się, jeżeli to będzie jakiś sukces, on się nie chce z nikim dzielić. To jest, ta karta właśnie jest taką kartą, um, można powiedzieć, troszeczkę, nie powiem, że egoistyczną, tak, ale um, człowiek jest tak nastawiony, być może ze względu na jakieś doświadczenia życio-, życiowe, jest nastawiony na to, że to, co osiągnę, to jest tylko dla mnie. Ja nie chcę um, z kimś się dzielić i um, trzymam mocno to, co osiągnę. Nie chcę również tego stracić, tak? Także um, mam takie wrażenie, jak ja patrzę na te karty, że wy będziecie tutaj walczyli o coś w tym tygodniu, o jakąś, być może o jakąś stabilizację, bo tutaj mamy również tego cesarza, który właśnie pokazuje taką stabilizację. Także jakaś sytuacja tutaj Wam nie pasuje i będziecie być może w tym tygodniu właśnie się starać, żeby większymi czy mniejszymi krokami się z tego wydostać. Tutaj jakiś plan będziecie sobie układać i właśnie być może w tym tygodniu zaczniecie ten plan do swojego życia wprowadzać. Ta dwójka buław również to pokazuje, że człowiek był taki troszeczkę związany do tej pory I chciał się z czegoś uwolnić lub chciał coś do życia wprowadzić, ale był również e, zablokowany, tak? Nie mógł. Ta piątka tutaj pokazuje to, że, że nie mógł, że nie można wyjść z jakiejś tam sytuacji. Człowiek się czuje tak, jakby chciał, a nie mógł, jakby e, chciałby naprawdę coś większego zrobić, czy z jakiejś tam sytuacji się uwolnić, tak jak tutaj mówiłam o tej karcie, ale się czuje tak, jakby siedział w jakiejś klatce, jakby mu drzwi zatrzasnęli przed, przed nim i nie ma klucza do tego. Ale właściwie to wyjście z tej sytuacji jest, tylko tutaj się tego nie widzi. Ale zobaczymy dalej, jak to się rozwinie, bo ja mam takie wrażenie, że tutaj coś się zacznie dziać u was, u was. No i tutaj mamy tą wieżę, która pokazuje, że coś najpierw musi się zakończyć, coś u was będzie się działo, coś, jakieś, jak, coś, co właśnie spowoduje, że zacznie się coś dziać w waszym życiu. Być może pomału, ale zacznie w tym kierunku właśnie, żeby jakieś pozytywe, pozytywne zmiany nastąpiły. I tu muszę powiedzieć, coś się zakończy. W końcu coś się zakończy, co nie było dla was dobre, co miało właściwie, powinno się już wcześniej było zakończyć, ale wy zwlekaliście, by się być może baliście tego, że jeżeli podejmiecie jakąś decyzję, to, to może będzie nie, niedobre, to może właśnie nie będzie prawidłowe, nie będzie, nie da wam tego sukcesu i tego efektu, które sobie wymarzyliście i dlatego nie mogliście tutaj wystartować z tym, ale tutaj coś się zmieni i tutaj mamy tą dziewiątkę, która pokazuje właśnie radość i pokazuje, że ktoś prawdopodobnie przyjdzie wam z pomocą. Ktoś wam tutaj pomoże w czymś tam, co dla was bardzo ważne jest. I tutaj zobaczymy tą trzecią kartę, która właśnie pokazuje tą blokadę. Słońce mamy, no to kochani. I cesarzową mamy. I co my jeszcze mamy? I rycerza. I rycerza e, buław, czyli muszę powiedzieć bardzo pozytywne karty, bo pokazują, że ta blokada prawdopodobnie się tutaj skończy. Tu widać na tej karcie, tak, piątka monet pokazuje właśnie, że ta dziewczyna się czuje tak jak w jakiejś klatce, bo ona by chciała, ale nie może, nie może z tej klatki się wydostać i e, Tutaj mamy słońce. Słońce pokazuje, że to się skończy. A że w końcu wy się z tej klatki, z tego, co wam tutaj nie, niezbyt pozytywne było i za wami się ciągnęło, że to prawdopodobnie tutaj zacznie się kończyć. Ja nie powiem, że to się skończy z dnia na dzień, ale takimi małymi etapami być może poczujecie już w tym tygodniu taki przypływ energii, taki przypływ właśnie energii słońca, że poczujecie się tak troszeczkę lepiej w swoim życiu. I tutaj mamy tą cesarzową, która właśnie pokazuje również taką opiekuńczość. Być może ktoś właśnie przyjdzie z zewnątrz, kto Wam troszeczkę będzie pomocny. Być może sami będziecie się właśnie czuć tak jak ta cesarzowa, z takimi bardzo pozytywnymi uczuciami będziecie wchodzić w ten tydzień lub w tym tygodniu się pojawią właśnie takie pozytywne uczucia. I my tutaj mamy jeszcze wasz żywioł, bo tu są buławy, czyli też również będzie energia, będzie właśnie taka chęć walki, aby osiągnąć właśnie coś, co jest dla Was bardzo ważne, aby się wy-, wyzwolić z tego, co tutaj jest, mam takie wrażenie. Będziecie też walczyć o to, tak? Ale tutaj, jak powiedziałam, macie bardzo pozytywne karty, także wydaje mi się, że ten tydzień będzie taki dla Was, nie powiem, że przełomowy, tutaj nie będę takich dużych słów używać, ale y, będzie taki dosyć pozytywny, tak jak powiedziałam, że być może coś pójdzie do przodu, być może zacznie coś się kończyć, co do tej pory było takie niezbyt pozytywne, być może zobaczycie właśnie jakieś światełko w tunelu i y, ktoś prawdopodobnie, tak jak tutaj ja widzę, ten rycerz tych kielichów się pokazał, być może ktoś Wam przyjdzie z pomocą. Kogoś może poznacie, a może ktoś jest w Waszym życiu, kto właśnie zaoferuje się, żeby Wam troszeczkę tutaj rękę podać i y, pomóc w tym, co Wy tutaj sobie zamierzy, zamierzyliście. Um, także wydaje mi się, że to będzie dla Was, kochani, taki dosyć pozytywny tydzień, który przyniesie coś nowego ze sobą i coś pozytywnego. Także życzę Wam udanego tygodnia. Trzymajcie się, uważajcie na siebie i mam nadzieję, że w następnym tygodniu zobaczymy się znowu. Także do zobaczenia.